Dobra, Andrzej, nie stresuj się. Dzisiaj będziesz Mikołajem, nie musisz nic mówić. Ogarniemy temat. Dawaj, bo jesteśmy już na wizji. Cześć wszystkim. Słuchajcie, to jest Andrzej. Nowy gość w naszym Batar Teamie. Gość, którego poznacie po nowym roku i on będzie z wami działał w pewnej sferze, ale w jakiej dowiecie się niebawem. Póki co razem z Andrzejem chcemy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim zdrowych, wesołych świąt, żeby ten okres świąteczny był dla was naprawdę miły, bogatego Mikołaja, no i to co najważniejsze, wszystkiego najlepszego na ten zbliżający się dwa tysiące dwudziesty szósty rok, abyście byli w stanie zrealizować wszystkie swoje plany, wszystkie założenia w głowie, aby realizacja tych planów poszła wam naprawdę mega gładko, żeby nic was w życiu nie zaskoczyło, żebyście mieli czas na wyjścia w teren, trenowanie swoich umiejętności, żebyście postawili sobie kolejne cele do rozwijania się i zrealizowali te cele, żeby nic w życiu was nie zaskoczyło i żebyście byli zawsze na wszystko przygotowani. Andrzej, ok? Dzisiaj brakuje jeszcze z nami burzy, ale może uda się połączyć z burzą. Ej, burza, burza, ej, burza!
Cześć moi drodzy. Z okazji świąt chciałabym Wam życzyć trzech rzeczy. Wiem, że Krzysztof zebrał tutaj ludzi, których łączy jedna zajawka. Jest nią zajawka do spędzania czasu w naturze. I dlatego, po pierwsze, chciałabym Wam życzyć, żebyście w tym natłoku obowiązków i będzie dnia codziennego, żebyście znaleźli czas na to, żeby zasnąć czasem pod gołym niebem, w hamaku, namiocie, albo poszwędać się po górach, żeby popatrzeć bezmyślnie w ognisko. Dlatego, że to są bardzo cenne chwile, a nie zawsze jest takie proste, żeby znaleźć na nie czas. Po drugie, życzę Wam zdrowia, które pozwoli Wam realizować różne mniejsze i większe marzenia. Takiego zdrowia, które pozwoli Wam od czasu do czasu wziąć mniejszy albo większy plecak na plecy i zrealizować jakąś przygodę. I po trzecie, życzę Wam, żebyście mieli wokół siebie bliskich ludzi, którzy rozumieją Wasze pomysły i to, że nocka w hamaku, kiedy świat jest otulony śniegiem i na zewnątrz jest minus dziesięć, to może być najlepszy hotel pięciogwiazdkowy. I żebyście mieli takich ludzi, z którymi możecie dzielić tę pasję.
Część z Was miałam okazję poznać osobiście na naszych wyjazdach survivalowych do Norwegii i bardzo się cieszę, że mogę być tutaj z Wami i mogę robić z Wami różne fajne rzeczy i fajne projekty. I cieszę się, że mogę poznawać ludzi, dla których pomysły, na które czasami wpadamy z Krzysztofem, wcale nie są szalone, tylko są fajną przygodą. Do zobaczenia.
Także jeszcze raz wszystkiego co najlepsze i do zobaczyska. Jak i w terenie, na szkoleniach survivalowych, tak i na strzelnicy, abyśmy się rozwijali, podnosili swoje umiejętności, kwalifikacje i żebyśmy byli przygotowani naprawdę na wszystko. Niech moc będzie z wami. Do zobaczyska.